Cześć, dobry wieczór, tutaj Julka. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o czymś innym, nie o uniwersytecie, nie o życiu w Londynie, natomiast o czymś bardziej prywatnym. Otóż w marcu tego roku z moimi przyjaciółmi z Londynu wpadłam na pomysł, żeby założyć bloga. Więc tak naprawdę od zera wykupiliśmy domenę i zaczęliśmy wszystko, wszystko kreować. I chciałabym Wam o tym opowiedzieć, dlatego że może dla wielu z Was to jest bardzo fajna inicjatywa, która pod koniec może się okazać bardzo, bardzo przydatna. Nasz blog nazywa się Black Sheep Weekly Inc. i podzieliliśmy go na różne kategorie, tak żeby każdy z naszych czytelników znalazł coś dla siebie. Mamy technologię, film, sztukę, geografię, politykę, psychologię i nawet trochę filozofii i sportu. A więc jeżeli jakakolwiek z tych dziedzin Was interesuje, to bardzo serdecznie zapraszamy. Ja na przykład zajmuję się kategorią filmową, gdzie co jakiś czas możecie zobaczyć nowe recenzje, przemyślenia na temat filmów. Również dbam o to, żeby każdy z naszych artykułów miał swój własny, oryginalny rysunek czy grafikę widzialną na górze strony. Też osobną kategorię na podcasty, więc jeżeli interesują Was rozmowy polityczne, to zapraszamy. Jesteśmy dostępni na Spotify'u i na YouTubie. Link znajdziecie na naszej stronie. W taki sposób już kilka miesięcy. W ogóle nam się to nie nudzi, a coraz bardziej cieszy, coraz bardziej się rozrasta i coraz bardziej plusuje, więc bardzo bym zachęcała do zrobienia czegoś podobnego, jeżeli oczywiście kiedykolwiek myśleliście o tym. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie.